Teraz bierzemy na celownik takie równanie. Ale zanim zaczniemy je rozwiązywać, wyznaczać x-y, musimy opuścić ten nawias. Jednym ze sposobów jest skorzystanie ze wzorów skróconego mnożenia. Ten sposób jest najszybszy moim zdaniem, bo moglibyśmy też zapisać oba nawiasy obok siebie i wymnożyć nawias przez nawias, ale lepiej korzystać ze wzorów. To wygląda bardziej profesjonalnie. Wybór odpowiedniego wzoru skróconego mnożenia wygląda najczęściej w taki sposób, że patrzę na wyrażenie w nawiasie podniesione do kwadratu, widzę, że mam dwa wyrazy, pomiędzy nimi jest znak minus, no i teraz muszę dopasować odpowiedni wzór z tablic CKS, tych kart maturalnych. No więc widzę, że tutaj najbardziej odpowiada mi ten wzór. Ja sobie go zapiszę. A teraz ten wzór zastosuję. To jest A, to jest B z tego wzoru. No więc kolejno mam tak. A do kwadratu odjąć 2 razy A razy B, dodać B do kwadratu. Upraszczam. Tego nie chcemy. Jakbyśmy dodali obustronnie 2x, o takie działanko byśmy zrobili, no to te dwa wyrazy znikają, dlatego je od razu skreślam. Zostało, następnie przenoszę x, nie, x kwadrat zostawiam, a jedynkę przenoszę na prawą stronę ze zmienionym znakiem. No i teraz uwaga, tutaj nie dajcie się złapać w pułapkę, ponieważ tego równania nie wolno nam spierwiastkować. Nie wolno nam spierwiastkować, ponieważ nie istnieje pierwiastek kwadratowy w liczbach rzeczywistych z liczb ujemnych. Ok? Tak to zapamiętajcie, nie ma pierwiastka kwadratowego z liczb ujemnych, z rzeczywistych liczb ujemnych. Więc tutaj pod spodem piszecie, że to jest sprzeczność lub brak rozwiązania. Nie istnieje liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu, która daje nam wynik równy minus 1. I to jest końcowy wynik. To był podchwytliwy przykład, przyznaję, ale super sobie z nim poradziliśmy. Warto zapamiętać taki przypadek, bo na 100% na sprawdzianie coś takiego się pojawi.